Zapewne wielokrotnie słyszeliście już słowa jak gramatyka, logika i retoryka. Co warto wiedzieć, mają swoje korzenie w starożytnej Grecji. Ich autorstwo przypisuje się Pitagorasowi, który sformułował ideę siedmiu nauk wyzwolonych i właśnie gramatyka, logika, retoryka są jednymi z nich, które pomagają uwolnić się z okowów ignorancji. I co ciekawe, Pitagoras tak bardzo wierzył w wartość gramatyki, logiki, retoryki, że umieścił ją w logo swojej szkoły. A logo wszyscy znacie, bo jest to znany nam ze szkoły właśnie trójkąt pitagorejski. Tylko dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób Pitagoras umieścił ukryte znaczenie w logo i jaki jest jego głębszy sens. Więc przechodząc do podstaw. Gramatyka, logika, retoryka są elementami, które służą jako cały proces. Dlatego Pitagoras nazwał go trivium. Bo gdy spojrzymy sobie na początku na gramatykę, logikę i retorykę, to spójrzmy sobie na to w ten sposób, że jako cały proces, który nazywamy trivium. Jeżeli wyobrazimy sobie, że to jest człowiek, to można powiedzieć, że człowiek ma już jakąś swoją wiedzę. I do czego służy gramatyka? Gramatyka jest to proces, gdzie zdobywamy nową wiedzę, zdobywamy nowe informacje i zapisujemy sobie, zapamiętujemy je. I to jest gramatyka, sztuka zdobywania nowej wiedzy. Logika ma dwie części. To jest łączenie wiedzy nowej z posiadaną. Można oczywiście łączyć ją na różne sposoby. Więc to jest tak zwane łączenie kropek. Logika to jest sztuka właśnie połączenia tego, co już wiemy, z czymś nowym, czyli łączenie kropek. Oczywiście można to w dowolny sposób łączyć. I teraz co jest ważne? Ważne, że elementem logiki jest również podejmowanie decyzji. Czyli logika to jest łączenie wiedzy nowej z posiadaną i podejmowanie decyzji. A czym jest retoryka? Retoryka jest sztuka zamieniania tych decyzji na słowa i komunikowanie się. I zobaczmy, że to jest cały proces. Gramatyką zdobywamy nową wiedzę, logiką łączymy ją w całość, podejmujemy decyzję, a retoryką zamieniamy właśnie ją na słowa i argumentujemy, przekazujemy dalej, komunikujemy się. I to są bardzo ważne elementy, żeby patrzeć jako całość i jako proces. I wielokrotne powtarzanie tego procesu zdobywania nowej wiedzy, czyli gramatyki, łączenia jej w całość, czyli logiki i umiejętnego nabierania wprawy w przekazywaniu jej jest właśnie procesem retoryki i łączy ją w całość. I zwróćcie uwagę, że w wielu miejscach tego kursu są tak przygotowane, aby ułatwić Wam zdobycie nowej wiedzy, czyli gramatykę, połączyć ją w całość i oceniać pewne sytuacje, czyli logikę, oraz używać, czyli retorykę. Gorąco zachęcam do uważności na tych małych miejscach, gdyż one właśnie służą największej wprawie w praktycznym używaniu tego samodzielnie oraz przekazywaniu tego dzieciom, ponieważ właśnie w starożytnej Grecji To rodzice uczyli trivium swoje dzieci, uczyli je poznawać świat, czyli gramatyki, uczyli go oceniać, łączyć w całość, czyli logiki, uczyli decydować w zgodzie z nimi, czyli znowu logiki, i komunikować się, przekazywać, opowiadać o swoich myślach, swoich przeżyciach, o swoich założeniach, swoich marzeniach, swoich celach, czyli retoryki. Tak? I te elementy były podstawą właśnie na egzaminach wstępnych do szkoły Pitagorasa, o czym opowiem w kolejnej części. Więc teraz przyjrzymy się bliżej trójkątowi Pitagorasa i ukrytego znaczenia w logo, jakim to ukrył. Czyli zaczniemy od trójkąta, którego wszyscy znamy ze szkoły. Jest to trójkąt pitagorejski. Co ma charakterystycznego? Że ma trzy boki o boku 3, 4 i 5 jednostek. To jest trójkąt pitagorejski. I podstawą tego trójkąta jest właśnie trivium, bo trivium ma tu trzy części i to jest właśnie gramatyka, logika i retoryka. Czyli gramatyka, logika i retoryka były podstawą, dlatego były uczone, wymagane od uczniów, którzy przychodzą do szkoły Pitagorasa, aby były opanowane w odpowiednim stopniu. I na tym polegały egzaminy, że patrzono, czy osoby potrafią zdobywać informacje nowe, potrafią łączyć je w całość, umieją decydować, umieją o swoich decyzjach mówić w odpowiedni sposób, czyli właśnie egzaminy były również z retoryki na podstawie logiki i na podstawie gramatyki. Czyli te rzeczy warto, czy wymagane były już opanowane przed wstąpieniem do szkoły, bo to one pozwalały pójść dalej. No i idziemy do tych kolejnych czterech elementów, które były w szkole Pitagorasa i na czym one polegały. Pierwszym z elementów to była geometria, czyli nauka o kształtach, o figurach, o bryłach, gdzie uczono się liczyć właśnie pola, objętości, bo jak spojrzymy sobie wokół siebie, to wszystko w pewnym uproszczeniu można opisać właśnie poprzez geometrię. Więc geometria była taką właśnie nauką, która ułatwiała zrozumienie, zmierzenie rzeczywistości. Więc geometria była taką nauką najbardziej, można powiedzieć, przyziemną. Kolejnym elementem to była algebra. Algebra już była bardziej abstrakcyjna. To są właśnie matematyka, równania, już bardziej liczenie niewiadomych, umiejętności opisywania rzeczywistości i zmian rzeczywistości właśnie matematyką, równaniami. Więc to była algebra. Kolejnym elementem to była muzyka. Tylko muzyka w rozumieniu Pitagorasa była właśnie opisem dźwięków i harmonii. Ci z Państwa, którzy są fanami muzyki klasycznej, zauważą zapewne, że wielu takich klasycznych twórców, zwłaszcza niemieckich, jak Mozart czy Strauss, Potrafili bardzo dokładnie opisać harmonię i pewną matematyczną porządek w swojej muzyce. I to właśnie jest coś, co w rozumieniu Pitagorasa właśnie było umiejętnością wyrażenia tej muzyki w sposób zintegrowany właśnie z pozostałymi tymi naukami. Więc mamy geometrię, czyli kształty, algebrę, czyli równania, muzykę, czyli harmonię i ostatnim z elementów była astronomia. Astronomia była nauką o konkretnych gwiazdach oraz zbiorach tych gwiazd, relacjach pomiędzy nimi i wzajemnego zmiany tego wpływu, czyli jak gwiazdozbiory się przemieszczają, jaki mają wzajemny wpływ, relacje na siebie. I dzięki tym wszystkim naukom cała ta gama nauk uczonych w szkole Pitagorasa nazywała się quadrivium. Czyli mieliśmy trivium, gramatykę, logikę, retorykę i quadrilium, geometrię, arytmetykę, matematykę i astronomię. I dzięki temu to łącznie tworzyliśmy te 7 nauk wyzwolonych, które pozwalały ludziom zdobywać informacje i łączyć je pomiędzy sobą. Bo to łączenie było właśnie kluczem. W jaki sposób zdobywać nową wiedzę, gramatyka, jak łączyć ją w całość, czyli jak wiedzę z geometrii przełożyć na algebrę, jak wiedzę z algebry na muzykę, jak z astronomii na geometrię i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to było bardzo ważne. No ale co z tą piątką? Jaką rolę w trójkącie Pitagorasa pełniła piątka? Piątka jest najbardziej ludzkim, można powiedzieć, obszarem, bo obejmuje naszych 5 zmysłów, dzięki którym zdobywaliśmy te informacje i łączyliśmy je w całość. Czyli piątka pomagała w gramatyce poprzez 5 naszych zmysłów, które wszyscy znamy i umiemy używać. Więc pierwszym z nich, podstawowym, jest wzrok, czyli to, co widzimy, słuch, to, co umiemy usłyszeć, dotyk, to, co potrafimy dotknąć, smak, co posmakujemy i węch, co umiemy wyczuć. I te wszystkie elementy ułatwiały zdobywanie informacji, łączenie ich w całość oraz przejawianie ich dalej. I dzięki tym właśnie umiejętnemu zdobyciu tych informacji, wprawy w nich, poszerzania nowej wiedzy, kolejne nowe informacje, łączenie, wprawa w komunikacji. Proces to proces powtarzany wielokrotnie i najważniejsze jest, aby dać temu dobre podstawy. Więc podsumowując ideę Pitagorasa, mamy podstawę trójkąta, czyli trivium, zdobywanie nowej wiedzy, łączenie ją w całość i przejawianie jej dalej, czyli gramatyka, logika, retoryka. Mamy gamę 4 nauk wyzwolonych, czyli geometrię, algebrę, muzykę i astronomię, które łącznie tworzą 7 nauk wyzwolonych. I mamy 5 zmysłów, które pozwalają poprzez to, co widzimy, słyszymy, dotkniemy, zasmakujemy oraz co umiemy wyczuć nosem, jesteśmy w stanie te rzeczy rozwijać i łączyć. I tutaj najważniejszą ideą jest właśnie łączenie tych elementów. I teraz ostatni element. Jeżeli my umiemy te rzeczy zrobić, to właśnie podnosimy do kwadratu, czyli potęgujemy sobie te obszary. I to jest tutaj kluczowa kwestia, że dzięki trivium, quadrivium i zmysłom jesteśmy potęgować swój potencjał. I dlatego starożytni Grecy dawali podstawę ku temu dzieciom w domu. Szkoła, czyli rozwijała te elementy i dzieci dzięki zmysłom i zdobytym informacjom same umiały to połączyć, a potem się przejawić. I dlatego właśnie to najlepiej rozwija potencjał dziecka, jeśli zobaczy te mechanizmy i sam będzie wielokrotnie przechodził ten proces. I chodzi o to, że każde dziecko może mieć inne predyspozycje, ale ważne, żeby odkryło te, które są dla niego najbardziej naturalne. Wtedy ten potencjał się właśnie potęguje. I to właśnie jest intencją, tworząc ten kurs, aby ułatwić Państwu i dzieciom realizację potencjału, który jest w nas wszystkich, tylko warto go odkryć.